Wjazd do Holandii od 9 grudnia 2024. Ważne informacje dla wszystkich podróżnych. Holandia od 9 grudnia tymczasowo przywraca kontrole graniczne. Decyzja ta jest związana z kryzysem migracyjnym i potrwa 6 miesięcy do 8 czerwca 2025. Kontrole przeprowadzane będą na drogach i w pociągach oraz na granicach morskich i lotniskach. Podróżnym zaleca się przygotowanie na dłuższe czasy oczekiwania i posiadanie przy sobie wszystkich ważnych dokumentów podróży. Warto wiedzieć, że kontrole będą odbywać się nie tylko jedynie na samych przejściach granicznych, lecz również w tzw. strefie przygranicznej, obejmującej obszar do 30 km od granic celnych Holandii. Podróżujący powinni przygotować się na opóźnienia, szczególnie w okresie świątecznym. Zaleca się wcześniejsze zaplanowanie podróży oraz posiadanie ważnych dokumentów tożsamości, takich jak dowód osobisty lub paszport. Jeśli planujesz wizytę w Holandii w nadchodzących miesiącach, uwzględnij te zmiany i bądź gotowy na możliwe wydłużenie czasu podróży. Pamiętaj, aby śledzić najnowsze informacje na stronach rządowych oraz przygotować się na dodatkowe kontrole. Kliknij po więcej na polskiobserwator.eu.